Cześć, z tej strony Polski Cwaniak, oczywiście witam was w trzecim odcinku serii Zagrajmy w Minecraft na modach. I w tym odcinku pokażę wam, co się pozmieniało, a pozmieniało się, myślę, od poprzedniego odcinka dużo rzeczy. Mianowicie, zaraz wam wszystko pokażę i popowiadam. Yy, Pierw <clears throat> poprowadzę was po domku i zobaczycie, co się zmieniło. Mianowicie mamy tu nowe pomieszczenie. Jeszcze nie wiem, co tu będzie, yy, ale coś będzie. Na razie jest ono puste. Troszeczkę wełny musiałem nazbierać i barwników, ale nie, nie miałem z tym dużych jakichś problemów. Przemeblowałem to troszeczkę. Tutaj będą taka pracownia piecyki. Tutaj jeszcze jest nieskończone i tutaj magazyn, tak. Troszeczkę tego mam. Zaraz się dowiecie, skąd tyle mam kobla. I w ogóle. Magazyn też jeszcze jakieś może kiedyś tabliczki zrobię, podłogę trzeba wymienić, ale to nie teraz. Mm, mianowicie, zaraz zobaczycie, skąd mam tyle kobla, tylko weźmy sobie to. O, mam dwie różdżki. Jak mówiłem, doszły nowe mody. Jeden z nowych modów to jest <clears throat> taki mod, że dodaje jakby takie sługi. Pod, wciskam M i tu mam takie sługi. Zaraz może je przywołam, nie wiem, ale jak ja je przywołuję, to mam troszeczkę lagi, jak one coś robią. I one po prostu, to są nasze murzyny, że tak powiem. Ścinają drzewa, kopią i mianowicie wykopałem mi tutaj taką kopalnię odkrywkową. Znaczy, ja troszeczkę kopałem troszeczkę te moje murzynki, żeby ich nie przemęczać i aż do bedrocka i znalazłem, raczej z nimi, czekajcie, właśnie tutaj, tutaj po bokach takie troszeczkę surowców zostało. Myślę, że to nawet fajnie wygląda, wiecie, to nie jest jakaś ładna kopalnia, ponieważ to wszystko na odpiernicz robiłem. Dwa razy mi kazałem kopać i dlatego takie schody troszeczkę wyszły dziwnie, że tu i tu są, jakby takie podwójne, ale nieważne. To może zalepię, bo tutaj po prostu chciałem jak najwięcej jakichś surowców zebrać, węgla czy coś takiego. I natrafiłem na diaksy. I specjalnie czekałem na was i wykopiemy sobie. Tutaj jest raz, dwa, trzy, no pięć, trzy, sześć yy, tych diaksów. No i kopiemy. Raz, dwa, trzy, cztery i pięć. No pięć było, nie sześć, dobra, nieważne. Mamy pięć już pierwszych naszych diaksów. Tu jeszcze redstone wykopiemy, może jakieś mechanizmy się zrobi na pewno. Zawsze się przyda, a poza tym dużo expa nawet leci z, kopia, z kopania redstone'u. Patrzcie, jak szybko level leci, a przyda się do enchantu może, jak zrobię.
W ogóle będę musiał to pooświetlać tutaj, a ta różdżka właśnie służy do przywołania tych takich murzynków, że tak powiem, no murzynów naszych i do rozkazywania im i w ogóle zbierania od nich itemków, bo to co wszystko oni kopią, to wiadomo, jak twój murzyn, mój murzyn, to one wszystko mi oddają mi w ogóle i się słuchają moich rozkazów. Zaraz włączmy sobie easy, bo ja zawsze gram tak, wiecie, peaceful, jak coś nieraz buduję właśnie, albo kopałem to z nimi, bo one nie wszystko mi wykopały, też ja troszeczkę kopałem. Schowajmy się do domku, prześpimy się. Też troszeczkę raz zginąłem podczas tego, bo... Aha, właśnie. Yy, I jeszcze doszedł mi mod taki, że jak trzymam na przykład redstone czy pochodnie, no to oświetla się, nie wiem jak to się nazywa, ale będę musiał jakąś listę zrobić i w opisie wam podać, czy coś takiego. Bo dużo osób tak robi, ja jeszcze tego nie zrobiłem. I co? Przespaliśmy się. Mamy te diaksy. Może kilofsa zrobimy? Albo wiecie co? Na razie odłożę je tutaj, w honorowe miejsce, na razie honorowe, muszę to segregację porobić. Właśnie troszeczkę modów podochodziło, ja nie wiem w ogóle tam, takie jakie tam, jak chciałem jakieś ciekawsze poinstalowałem. Oczywiście dojdzie jeszcze yy, co odcinek, znaczy może nie co odcinek, ale co parę odcinków na pewno będą jakieś nowe mody. Wybaczcie, ale ja już niedługo zrobię jakąś listę, żeby to ogarnąć i będziecie mogli wiedzieć, jakie mody tam mamy. Okej, tutaj sobie pozbieramy troszeczkę, bo zrobiłem właśnie w ogóle, bo ja myślę, że wy wiecie, ale nie. Yy, miałem nagrywać, jak robię tą farmę, ale nie nagrałem i dlatego właśnie od tamtego odcinka jeszcze się zmieniło to, że zrobiłem sobie taką farmę. Miałem to nagrać, ale potem parę osób z domu mojego mi przerwało i w ogóle. Jakoś tak wyszło, że sam to zrobiłem. Farma to wiecie, nie ma żadnego ładnego wyglądu, to ma po prostu mi przynosić zyski, że tak powiem. I to wszystko. Zasadźmy sobie marchewki. Niech sobie rosną. I właśnie taką sobie zrobiłem. No i to wszystko, co by się u mnie pozmieniało od poprzedniego odcinka. No troszeczkę się napracowałem. Mianowicie zbierając wełnę na przykład na to. W ogóle muszę zrobić hodow-, hodow-, hodowlę owiec, ponieważ chodziłem po całym świecie i szukałem owiec. No i cóż, schowajmy sobie różdżkę, mam dwie. No bo raz zrobiłem, bo zgubiłem. Dobra, nieważne. Aha, jeszcze mam taki mod doszedł, bo właśnie, ja to troszeczkę nieogarnięty odcinek, ale dobra, nieważne, bo muszę zapisywać na kartce, w ogóle wam dam tą listę. Wgrałem takiego moda, że dodaję dużo przedmiotów nowych, na przykład takie krzesełka. Można sobie usiąść na to, o, siedzimy, czekajcie, patrzcie, o, siedzimy sobie, p, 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 możemy zejść. Jest całkiem spoko. Dodaję też telewizory, komputer można mieć, ale jeszcze nie ogarnąłem na przykład jak się robi komputer czy coś takiego, to się ogarnie w najbliższej przyszłości. To ładne jest do dekorowania albo no po prostu do dekorowania, bo do czego to może się też przydawać. Niż panowanie tym.
Ale myślę, że już widzieliście to też na YouTubie takie mody. Jeżeli nie, to macie teraz właśnie okazję oglądać. Czekajcie, mam coś do przepalenia. Wiem, że... Aha, tutaj mam żelazo. Tutaj mam jeszcze żelazo. Będziemy sobie je przepalać, niech się przepala. A cóż, co tam? Aha, i no właśnie, jeszcze jakieś takie, wiecie, troszeczkę modów podobałem, że takie wzorki jakby y, dodaję. Takie fajne kilowki sobie zrobiłem. No to już było dawno, nawet nie pamiętam, jak je się robi. Ale właśnie tak troszeczkę modów sobie pododawałem, jak mówiłem, ale zrobię już, nawet może tym, pod tym odcinkiem będziecie mieli listę modów, na jakich y, aktualnie gramy. I cóż, w tym odcinku już wam wszystko pokazałem. Pójdziemy sobie jeszcze raz się przejść do tej wioski. Popenetrujemy tam i cóż, zobaczymy co dalej. Myślę, że wtedy zakończymy odcinek. A już w następnym będziemy robić coś zupełnie innego. Dobra, bo kiedyś... Zaraz. W ostatnim odcinku, nie, czy pierwszym, dobra, nieważne, nie, ostatnim, byliśmy tutaj i nie wszystko zabraliśmy. A teraz jest nam potrzebne, dlatego zabierzemy. W ogóle też mam ten pomysł, żeby tak ulepszyć im tą wioskę, żeby sobie tu jakoś żyli biedaki. O, marchewki to co mnie interesuje i ziemniaki. Bo zboża to tam się powoli rozrośnie, a to jest, no, pożyteczne, dużo jedzenia daje. Ziemniaki jak ziemniaki, bo jeszcze trzeba upiec, żeby dużo dawały, ale wiecie, sama marchewka tutaj. A właśnie, bo można handlować, ja tak nigdy nie byłem, znaczy nie handlowałem z nimi, ale... A jedenaście ryb ten chce, ale... Ale ścierwo. No nic ciekawego tutaj nie handlują. Chlebem ten, o ten, ciastkami, ten arbuzem, o! Arbuz by nam się przy-, znaczy arbuz, melon by nam się przydał, naprawdę. Książki, o, do enchantu się przydadzą. A zabierzmy sobie. A siekierką trzeba, bo jak mówię, planuję robić enchant. Jeszcze troszeczkę diaksów będzie trzeba znaleźć, bo na razie mam pięć. Emeraldy trzeba znaleźć i przyjdę potem ten, bo na razie nie wiem, czy znajdę jakiegoś dungeona, na razie jeszcze na tym świecie nie znalazłem. A jak wiadomo, to tylko w opuszczonych kopalniach i dungeonach y, można znaleźć nasiona melona. Z tego co mi wiadomo i nigdzie z innego źródła y, nie można zdobyć. No wiadomo, chyba że coś się szczytuje, ale ja nie jestem zwolennikiem cheatowania, ponieważ i hakowania różnych, ponieważ gra się wtedy szybko nam nudzi. Okej. Pozabijamy troszeczkę świnek, to nic nie wypadło. Trudno, tutaj owca jest. Niech sobie chodzi. Swuka. <laughs> Dobra, nieważne.
<coughs> Sorki. Musiałem kaszlnąć i w ogóle noga mnie boli, wiecie co, bo dzisiaj w szkole, ale... Dobra, nie no, powiem wam, dzisiaj w szkole um, poszedłem z kolegami do kibla, tak, do W C. I gdy już wychodziliśmy, to kumpel jeden rzucił we mnie rolką papieru. Często to robimy, rzucamy w siebie, oczywiście nie obsraną, tylko normalną. Ja chciałem mu oddać i podrzuciłem, wiecie, jak piłkę i chciałem kopnąć. I zamiast e, papier, to takiego streeta miałem i kopłem w ścianę, bo tam jak się jest takie wychodzi, to tak wystaje troszeczkę ściana i kopłem z całej siły. Yy, może nie z całej siły, ale mocno, no, solidnie w ścianę i mnie teraz boli noga i jak wracałem ze szkoły, to jak kuter jakaś noga kuleje. A cóż, boli trochę. Ale cóż, właśnie taka mała ciekawostka. Możecie się ze mnie pośmiać. Hej. I cóż, pójdziemy sobie teraz właśnie to wszystko zanieść. Ja w ogóle może, jakby ktoś chciał, to może będę zapraszał y, do tej mojej serii singla jakieś y, nieraz osoby, żeby sobie ze mną pograły. Albo coś pomogły budować, czy coś takiego. Myślę, że to byłoby ciekawe urozmaicenie gry. Zobaczymy, jak to wszystko wyjdzie. Czekajcie, jeszcze na koniec odcinka posadzimy sobie to, bo po co to ma tu leżeć, jak może się rozmnażać na farmie. Tak, w przyszłości myślę, że się powiększy tą farmę albo inną, ładniejszą się wybuduje, ale na razie taka e, powinna nam wystarczyć, przynajmniej mi. Okej, tutaj posadzimy troszeczkę marchewek, bo tak to nie była cała farma, a tak to można sobie zasadzić i niech to sobie tutaj spokojnie rośnie. Zaraz chyba będę nagrywał, szedł nagrywać właśnie Battlefield Heroes, ale to już się zobaczy. Teraz na razie jeszcze gramy w Minecrafta, ok. Tutaj na razie nie robię żadnej segregacji, sadzę wszystko gdzie popadnie. Znaczy starałem się trzymać, ale dobra, nieważne. Tutaj nie ma teraz motyki, żeby to zorać. I dlatego jeszcze pięć ziemniaków. Myślałem, że braknie miejsca, ale wszystko ładnie się tutaj posadziło i niech sobie rośnie. My teraz idziemy. Wszystko się nawadnia. Tutaj tak, tak, nie wiem, oszkliłem to, żeby było ładniej. Chociaż i tak nie jest ładne. Okej, no i cóż, ja teraz się z wami żegnam. Myślę, że odcinek wam się spodobał. Taki był troszeczkę jakby update, bo troszeczkę modów doszło. Nawet nie wiem jakich, bo... Ale zrobię wam listę, już się nie bójcie. Pewnie teraz będziecie mieli listę pod opisem, a jeżeli nie, to i tak zrobię. Ja się teraz z wami oczywiście żegnam. Ja byłem ja, wy byliście wy. I cóż, widzimy się przy następnej okazji. Cześć, na razie.